Dzień dobry Państwu, nazywam się Joanna Szulc, jestem dziennikarką i psycholożką. Witam Państwa w imieniu serwisu Szkoła Średnia bez tajemnic, przeznaczonego dla uczniów i rodziców, dla kandydatów do szkół średnich i osób, które szykują się już też do matury. Moim dzisiejszym gościem jest Joanna Flis, psycholożka i psychoterapeutka.
Dzień dobry.
Joasiu, chciałabym, żebyśmy porozmawiały o tym, co jest takim pokłosiem nauczania zdalnego. Chodzi mi o y, głównie emocje uczniów. Co mówią na ten temat y, badania, a co mówi na ten temat doświadczenie psychoterapeutki pracującej w gabinecie z młodzieżą?
Badania pokazują wyraźnie, że mamy większe tendencje do tego, żeby przebywać dużo dłużej w sieci. My dorośli, ale też nastolatkowie dzieci, czyli to nie dotyczy tylko dzieci i młodzieży. Badania pokazują, że jesteśmy wyczerpani, że cierpimy na zespół stresu elektronicznego, czyli taki rodzaj przeciążenia wynikającego z przebywania w rzeczywistości wirtualnej. To przeciążenie bardzo często spowodowane jest tak zwanym łaskotaniem dopaminy, czyli takim działaniem szklanego ekranu, które sprawia, że nasz ośrodek odpowiedzialny za nagradzanie nas ciągle produkuje dopaminę, czyli wciąż nagradza nas, ale jednocześnie nas pobudza, co sprawia, że jesteśmy w trochę takim ciągu, w którym umysł mamy bardzo pobudzony, a ciało bardzo zmęczone i nie rozpoznajemy tego momentu, w którym powinniśmy odpocząć. Więc jesteśmy zmęczeni, jesteśmy zestresowani w związku z tym, ponieważ ta nadmierna aktywność mózgu i to pobudzenie generuje kortyzol, czyli hormon stresu, więc też jesteśmy zestresowani, jesteśmy znużeni też tym, jak ta edukacja wyglądała z jednej i z drugiej strony, ponieważ edukacja to relacje, więc brakuje nam relacji, brakuje nam więzi, brakuje nam bliskości, czyli też brakuje nam zaangażowania, bo bezpośrednio z więzi, z bliskości, z relacji wynika zaangażowanie i motywacja do nauki. Więc to pokazują badania. Natomiast moje doświadczenia w gabinecie, doświadczenia moich klientów i pacjentów pokazują, że ta młodzież, która dość dobrze funkcjonowała przed pandemią i wykazała się dość dużą ilością takiej sprężystości osobistej, w tej chwili tęskni za szkołą, tęskni za relacjami, jest zmęczona obecnością tej zmienionej rzeczywistości. Natomiast ta młodzież, która wyjściowo miała problemy, szczególnie te proble- problemy społeczne, czyli borykała się z jakimś odrzuceniem społecznym, fobią społeczną, agorafobią, zaburzeniami lękowymi, depresją, nerwicami, to jest młodzież, która w pandemii się trochę rozgościła. Czyli ta rzeczywistość zaczęła być dla niej mniej wymagająca i zaczęła być bardziej mm, bezpieczna dla osób, które borykają się z zaburzeniami emocjonalnymi, no bo w pewnym sensie bardziej poddająca się kontroli. Więc to są takie dwa światy, na które musimy zwrócić uwagę. Z jednej strony świat dzieci, które bardzo tęsknią za szkołą, dzieci, nauczycieli i młodzieży, a z drugiej strony świat osób, które mówią, nie chcę powrotu do, do starego świata, ponieważ dziś czuję się bezpieczniej, co nie znaczy zdrowieję. Bo też warto to podkreślić, że ta młodzież, która się rozgościła w rzeczywistości cyfrowej, w edukacji zdalnej, wcale nie zyskała na zdrowiu, tylko wręcz przeciwnie, ich, ich problemy się pogłębiły. Czyli dzieci, które miały na przykład łagodne e, zaburzenia afektywne, e, które przeżywały lęk społeczny, dziś po tym okresie pandemicznym wykazują wysokie cechy fobii społecznej, z agorafobią nawet, czyli z taką tendencją do tego, żeby w ogóle nie wychodzić z domu.
Czyli to mogą być nastolatkowie, którzy po prostu nie chcą się w ogóle ruszyć ze swojego pokoju, ponieważ przyklejeni do ekranu komputera czy telefonu czują się bezpiecznie w swoim świecie, tak?
Tak, czują się bezpiecznie. Mają wtedy bardzo małą ilość objawów swojej choroby, czyli ponieważ nie, nie są zmuszeni dokonywać tej ekspozycji społecznej, czyli po prostu nie muszą wychodzić do, z domu, to nie spotykają się z bodźcami, które generują ataki paniki, więc pozornie wydaje się, że jakby jest im lepiej, bo mam mniej ataków paniki, rzadziej się hiperwentyluję, moje serce nie bije w takim rytmem, który mnie w jakiś sposób przeraża, więc jest pozorny spokój z jednoczesnym przekonaniem o tym, że taki model życia mi służy. To jest taka szczególna grupa młodzieży, która marzy o pracy w sieci, marzy o takim stylu życia, ponieważ te, to nie zmusza ich do konfrontowania się ze swoją chorobą. A jak nie zmusza, z drugiej strony, jak nie zmusza do konfrontowania się z własną chorobą, to ją pogłębia i tego przykładem na przykład jest syndrom hikikomori. Jeszcze w Polsce niewiele na jego temat wiemy, ale w Japonii jest to taka bardzo roz-, upowszechniona choroba młodych ludzi, ale też we wczesnym okresie dorosłości, która polega na tym, że taki młody człowiek nie wychodzi ze swojego pokoju. Mówi się, że w Japonii prawie każda rodzina ma swojego hikikomori, czyli ten odsetek osób, które rezygnują z życia analogowego, jest tak wysoki. I to nie jest tylko rezygnacja z życia analogowego, to jest unikanie objawów własnej choroby. Czyli kiedy ja nie wychodzę, to nie muszę się konfrontować z tym, że mnie stresuje obecność innych osób.
Czyli wszystko załatwiam przez internet, zakupy robię przez internet i w internecie spotykam się również ze znajomymi.
Wszystko załatwiam. W internecie spotykam się ze znajomymi, tak, wszystko tam załatwiam do tego stopnia, że um, nie czuję potrzeb fizjologicznych. Tak bardzo mocno chorujące osoby na hikikomori przestają mieć kontakt ze swoim ciałem. Czyli jest to choroba, która zagraża życiu.
Tu mówimy o emocjach, a jeszcze wchodzą, jeżeli mówimy o nauczaniu, o edukacji, kwestie poznawcze, czyli nasza uwaga, koncentracja, sposób myślenia. Jak na te funkcje wpłynęło nauczanie zdalne, tak długi okres nauczania przez internet?
Młodzi ludzie mówią o tym, że mają problem z, kon- z koncentracją uwagi wtedy, kiedy nie ma innych bodźców. Czyli dzieje się coś takiego, że przy, bez, przy biurku, na którym nic nie leży, w przestrzeni, w której jest cisza, jest problem z, kon- z koncentracją uwagi. Uwaga jest jak takie światło latarki, możemy w pewien sposób nią zarządzać. Jeżeli mamy łagodne zaburzenia koncentracji uwagi, a to jest właśnie pokłosie tego łaskotania dopaminy, o której mówiłam, czyli to jest komponent takiej choroby jak zespół stresu elektronicznego. Jeżeli mamy łagodne zaburzenia koncentracji uwagi wywołane nadmiernym przebywaniem w sieci, to to światło latarki, którym możemy zarządzać, staje się światłem rozproszonym. Czyli właściwie nie możemy zebrać.
Czyli rozpraszam i widzę pustkę, tak?
Tak, różne rzeczy przyciągają.
Widzę, widzę, że... Mhm.
Ja przestaję właściwie nią zarządzać, tylko to światło pada na te bodźce, które są najbardziej mm, wyraźne.
Mhm.
Czyli coś stuknie, coś puknie, coś, powiadomienie pojawi się na telefonie, ktoś do mnie zadzwoni, na podwórku coś się dzieje, ktoś krzyczy w drugim pokoju i ja przestaję zarządzać swoim światłem uwagi, tylko ona mi się zaczyna, ono mi się zaczyna przerzucać w różne miejsca.
Mhm.
Tak jakby tracę zdolność do kontrolowania swojego własnego zachowania. Staję się tak właściwie takim ciągiem odpowiedzi na bodźce z zewnątrz. A w...
Czyli to jest trochę coś takiego, co mamy przy nadpobudliwości, nadpobudliwości, przy tak zwanym A D H D.
Tak. Dokładnie. Zespół stresu elektronicznego ma bardzo podobne komponenty i jakby architektura sieci trochę na tym bazuje, ponieważ jak spojrzymy na media społecznościowe, to one dokładnie też tak są zbudowane, żeby tam ciągle pojawiał się jakiś nowy bodziec, który mnie kotwicza.
Coś się wyświetla, coś, coś, jakieś powiadomienie, tak?
Tak.
I odciąga uwagę od, od rzeczy, który, nad, nad którymi chcielibyśmy się świadomie skupić.
Dokładnie, czyli tracę zdolność do tego, żeby świadomie zarządzać swoją uwagą, tracę zdolność do tego, żeby w jakiś sposób dokonywać wyboru, co przykuje moją uwagę. Czyli jakbym trochę traciła tą latarkę z dłoni i, i właściwie to, co jest oświetlone wokół mnie, nie zależy ode mnie, tylko od tego, co jest dookoła, co jest mocniejsze, co jest silniejsze. A nauka, no jakby podstawową cechą nauki jest nuda.
Czyli, mhm.
<laughs> Więc żeby, żeby rzeczywiście się uczyć i żeby jakby to było efektywne, to musi być jakiś rodzaj zdolności do samokontroli. To musi być wybór.
Czyli taki nastolatek, o którym mówisz, obawiać, może się obawiać tego, że kiedy usiądzie w szkole stacjonarnej i będzie słyszeć tylko monotonny głos nauczyciela, to nie będzie mógł się skupić, tak?
Tak, ja myślę sobie, że to jest trochę taki kawałek, że w edukacji zdalnej bardzo dużo pojawiło się elementów takich konferencyjnych, czyli lekcje były oparte o prezentacje, tak? To była nowa rzeczywistość, wszyscy się do niej przystosowywaliśmy, więc też uczyliśmy się w edukacji zdalnej przykuwać tą uwagę młodych ludzi. W klasie też nie, nauczyciel nie jest w stanie tego powtórzyć. To jest niemożliwe. Więc młody, młody człowiek rzeczywiście może mieć taką wątpliwość, czy będzie w stanie czterdzieści pięć minut na nudnej lekcji wysiedzieć bez prezentacji i bez możliwości kompensowania sobie tej nudy i monotonii na własną rękę, tak? Bo jeżeli mu scrollowania, tak, grania w tle w jakąś grę, tak, leżenia na kanapie, chodzenia po pokoju, tak?
Czyli bez możliwości scrollowania telefonu na przykład, tak?
Mamy też całą masę młodych ludzi, którzy są kinestetykami i oni potrzebują też ruchu do tego, żeby myśleć. I rzeczywiście edukacja zdalna była taką rzeczywistością, w której kinestetycy się świetnie odnajdywali, ponieważ oni mieli taką możliwość, żeby się ruszać <laughs> w trakcie edukacji, czyli kręcić na tych krzesłach i, i, i przekładać nogę na nogę i wyjść do drugiego pokoju, tak? Więc no, też takie osoby mogły odkryć, że ruch wzmacnia ich zdolności poznawcze, czyli wzmacnia zdolność do zapamiętywania.
W naszym serwisie kierujemy się do uczniów i rodziców, młodych ludzi, którzy uczą się dużo do egzaminów ważnych, do egzaminu ośmioklasisty, do egzaminu maturalnego, czyli to jest wiele godzin poświęconych na naukę z książką, z zeszytem, z notatkami.
Mhm.
Jak poradzić w sposoby na taką naukę, które skupią uwagę rzeczywiście na tym, czym się powinniśmy zajmować, zamiast rozpraszania jej na na przykład właśnie sprawdzanie powiadomień na telefonie.
Ja myślę, że podstawową rzeczą jest odkryć, jak się uczę. Bo to nie jest tak, że każdej osobie będzie służyć cisza w przestrzeni. Jest masa ludzi, która będzie lepiej przyswajać treści wtedy, kiedy w tle leci muzyka. Jakoś bardzo bym się nie upierała przy tym, że jest jakiś jeden wzór na, na prawidłowe warunki związane z uczeniem się. Więc najpierw sprawdzamy, kim jestem. Czy jestem introwertywny, ekstrawertywny, potrzebuję bodźców, potrzebuję mniejszej ilości bodźców, bodźce mnie wyczerpują. Czy to jest tak, że jestem wzrokowcem, słuchowcem czy kinestetykiem? Co mi daje to, to rozpraszanie uwagi? Co ja robię wtedy tak naprawdę? O co chodzi? Nie? Dlaczego ja ucząc się sięgam po, po, po ten telefon? Co mi to robi? Bo czasami jest tak, że kiedy spada koncentracja uwagi w trakcie uczenia, to młody człowiek sięga po telefon, scrolluje coś, podkręca sobie energię wewnętrzną i z tą energią jest w stanie wrócić. I jeżeli ja rozumiem ten mechanizm, że ja używam sieci, muzyki, kontaktu z drugim człowiekiem do tego, żeby zregenerować swoje zasoby potrzebne do tego, żeby dalej się uczyć, no to wtedy super, jestem tego świadoma i mogę to świadomie robić. Problem pojawia się wtedy, kiedy to nie jest świadome, więc zaczęłabym od tego, żeby prześledzić, jakie są, jakie są idealne warunki uczenia się dla mnie Co mi pomaga, co mi szkodzi, co mi pozwala tą energię gromadzić, niezbędną do zarządzania uwagą i pamięcią, a na co ją trwonię, gdzie ją gubię. My też mamy jakiś ograniczony zasób tej energii, więc musimy wiedzieć, jak, jak o nią dbać, w jaki sposób ją regenerować. I świetnym narzędziem tutaj jest zaczęcie od mindfulnessu, technik uważności, żeby w ogóle pooglądać sobie, jak ten mój umysł pracuje, co się w nim dzieje, kiedy przychodzi taki punkt, w którym ja osiągam jakiś poziom koncentracji mi potrzebny. Na przykład narzędziem, z którego przynajmniej raz warto skorzystać, jeżeli się ma przed sobą ważny egzamin albo jakieś trudności z uczeniem się, jest biofeedback, czyli zrobienie sobie profilu biofeedback pozwala mi sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje z moją uwagą i z koncentracją. Czy ja mam nad tym kontrolę? Biofeedback to jest takie narzędzie, które wykorzystuje E E G i możemy sprawdzić, czy potrafimy się koncentrować. Czyli w dużym skrócie, jeżeli trafiam do gabinetu biofeedback, zostaje mi podłączony sprzęt E E G do głowy, siadam przed komputerem, jeżeli koncentruję uwagę, to na tym komputerze samochód jedzie. Na przykład jest to gierka z samochodem.
Mhm.
Jeżeli nie mogę skupić uwagi, to on, on się nie rusza. Czyli uczę się trochę tak jak jazdy na rowerze i oglądam siebie w tym na, na tym ekranie komputera jak w lustrze. Jeżeli się koncentruję, to on jedzie, jeżeli gubię koncentrację, to on przestaje jechać. I taki profil biofeedback pozwala w ogóle mi sprawdzić, czy ja wiem, czym jest koncentracja uwagi. Bo czasem bywa tak, że dzieci, które mają problemy z zaburzeniami koncentracji uwagi, osiągają delikatny strumień uwagi, czyli z-, uczą się zarządzać delikatnym strumieniem uwagi dopiero wtedy, kiedy jest bardzo dużo bodźców dookoła.
Kiedy naokoło jest szum, wtedy mogę to światło latarki skierować w tym miejscu, w to miejsce, w które chcę.
Tak, to wtedy. W to miejsce. Bo mam zaspokojoną potrzebę stymulacji dookoła.
Mhm.
Więc coś mnie stymuluje. Mhm.
Czy to jest tak, że rodzice, chcąc pomóc nastolatkowi, który, który właśnie ma przed sobą dużo nauki, powinni go poobserwować, ale też z nim poobserwować jego, zamiast na przykład korygować, mówić wyłącz to radio, ścisz tą muzykę, nie siedź tak, tylko siedź inaczej.
Mhm. Mhm.
Myślę, że rodzice mają dużo takich skłonności do dawania rad za, zamiast poprzyglądania się właśnie temu, jaki ten młody człowiek jest.
Mhm. No właśnie, warto wyjść od pytania, czy to ci służy, co ci służy, co ci pomaga, bo my wiemy, jesteśmy w stanie to ocenić, co mi pomaga uczyć się. Kiedy przypominam sobie na przykład em, sprzed x lat takie fantazje, że skupienie osiągamy wtedy, kiedy jesteśmy nieruchomi, czyli skup się, nie ruszaj się, nie kręć się, skup się, tak? Czyli nam się wydaje, że wtedy, kiedy unieruchomimy ciało i przestaniemy oddychać, to jest właśnie ten stan pełnego skupienia, co dla kinestetyka jest na przykład niemożliwe.
Bo kinestetyk musi się ruszać, żeby się skupić. Bo jeżeli nie może się ruszać, żeby się skupić, to musi mieć dużo bodźców, które zaspokoją tą stymulację, którą normalnie zaspokaja ruch. Więc świetnie, że o tym mówisz, bo to jest rzeczywiście bardzo ważne, żeby rodzic zapomniał o tym, co jemu pomaga, przestał dawać złote rady i odwołał się do tego, co pomaga jego dziecku, ale pytając wprost, co ci pomaga opanować ten materiał, jaki sposób opanowywania tego materiału jest dla ciebie najbardziej przyjazny, czy chcesz od szczegółu do ogółu, czy od ogółu do szczegółu, czy potrzebujesz robić notatki, czy być może potrzebujesz słuchać, tak? Bo przecież w tej chwili tak dużo różnych narzędzi, które pozwalają opanowywać materiał, że, że właściwie każda preferencja dydaktyczna może być zaspokojona pod warun- pod warunkiem, że ją rozumiemy.
Mhm. Czyli to jest na przykład tak, że ktoś, kto komu się lepiej uczy ze słuchu, może e, używać podcastów czy, czy jakichś nagrań, e, audiobooków, które e, pomogą mu wzbogacić wiedzę, bo w ten sposób lepiej to przyswoi niż czytając.
Tak, oczywiście, że tak. I trochę edukacja zdalna, ona była dla nas wszystkich wyzwaniem, bo, bo postawiła przed nami nowe zadania do rozwiązania, ale też otworzyła nas na now-, nowe formy, formy edukacji, na nowe formy uczenia się. Jedną i drugą stronę bardzo ubogaciła, bo i młodzi ludzie mogli się uczyć w inny sposób, odkrywać swoje nowe preferencje i nauczyciele też poszerzyli zakres swoich możliwości, umiejętności, a też odkryli na przykład, że świetnie sobie radzą nagrywając podcasty. Wiem, znam wielu nauczycieli, którzy nagrywają świetne materiały edukacyjne dla swoich, dla swoich dzieci, uczniów w szkole, więc skorzystajmy z tego, wyciągnijmy tą lekcję, odbierzmy tą lekcję, którą nam, nam życie dało.
Z jednej strony internet to jest mnóstwo mało wartościowych treści i często rodzice mają takie przekonanie, że kiedy dziecko siedzi w komórce, siedzi w komputerze, to ono tylko traci czas.
Mhm.
Czy tak jest naprawdę, że ono tylko traci czas?
Ja myślę, że, myślę sobie, że każde poruszanie się po świecie jest jakimś źródłem uczenia się czegoś. Nawet poruszanie się po treściach, które są mało wartościowe, uczy nas czegoś. Rzeczywiście to siedzenie w komórce i w telefonie jest niebezpieczne wtedy, kiedy młody człowiek mówi do nas, że nudzę się, idę posiedzieć w telefonie. Wtedy nam się powinna zapalić z tyłu głowy czerwona lampka, bo to oznacza, że on tak naprawdę mówi, że nie jestem w stanie wytworzyć w sobie żadnej motywacji, żadnego zainteresowania, żadnego celu. Potrzebuję, żeby ktoś mi coś zaproponował i tym kimś, tym czymś jest sieć. Więc jeżeli słyszymy rzeczywiście taką narrację, idę posiedzieć w ko- na telefonie, idę posiedzieć na komputerze, no to musi nam się tam ta lampeczka z tyłu głowy zapalić. Natomiast w sieci jest bardzo dużo y, mądrych, wartościowych treści. No i jest też ta płaszczyzna, na której my możemy uczyć się szalenie ważnej umiejętności, a to jest zarządzanie informacjami, czyli umiejętność odróżniania, kto jest dla mnie autorytetem, a kto nie, które treści są dla mnie istotne, a które nie, czemu chcę wierzyć, ufać, a czemu niekoniecznie. Umiejętność sprawdzania, łączenia różnych treści niepołączalnych i wnioskowania. To nam daje nieograniczony dostęp do, do wiedzy, który mamy dzięki sieci. Więc myślę sobie, że jest wiele zagrożeń, ale też bardzo dużo korzyści i, i że to jest postęp, że my mamy wszyscy dostęp do wiedzy i że nasze dzieciaki mogą w nieograniczony sposób korzystać. Właściwie chyba podobno już cała wiedza jest w sieci, z całej wiedzy sieci. Tylko
Czy to jest tak, że do ważnych egzaminów, takich jak egzamin ośmioklasisty czy matura, można się przygotowywać właśnie z materiałów, które są w sieci? Bo kiedyś taki dawny model edukacji wyglądał w ten sposób, że siedziało się w bibliotece nad książką.
mhm.
Teraz internet może pełnić taką funkcję biblioteki z książkami?
Pod warunkiem, że umiemy dokonać jakiejś sensownej selekcji treści. Ja uważam, że podstawą takiego prawidłowego procesu dydaktycznego jest dobrze przygotowany podręcznik, dobry, dobrze przygotowany program i to jest taka baza. Natomiast wszystkie samodzielne wycieczki, które młodzi ludzie uprawiają po sieci, poszukując czegoś, co ich inspiruje, czasami docierając na sam koniec internetu, zadając sobie jakieś pytania, są czymś szalenie ważnym, bo to pobudza jakiś taki rodzaj wewnętrznej motywacji, ciekawości świata, zdolności do zadawania sobie pytań, zdolności do czytania ze zrozumieniem. Także to są te umiejętności, kompetencje, które w tej bibliotece zwanej internetem można by było, było ćwiczyć i one są bardzo ważne, ponieważ nam zależy na tym, żeby młodzi ludzie przede wszystkim zadawali sobie jakieś pytania. I ja mam wrażenie, że to się dzieje, że kiedy oni sobie tak po tym internecie wędrują, znaczy czasem są to pytania, które wolelibyśmy, których wolelibyśmy, żeby sobie nie zadali, ale jednak jest to jakaś ciekawość, kryje się za tym jakaś ciekawość, więc to jest, to jest bardzo cenne. Natomiast nie, ode, nie odchodziłabym też tak całkiem od, od idei, że jednak ta nauka musi być nawleczona na jakiś przygotowany wcześniej, dobrze przygotowany wcześniej program, ponieważ mamy taką tendencję, że podążamy za rzeczami, które są dla nas interesujące, ale żeby mieć dobry ogląd świata, to musimy też wiedzieć wszystkie te rzeczy, które nas nie interesują, a które ubogacają nasze rozumienie tego, co nas otacza.
Czyli potrzebna jest baza, a potem można improwizować i, i dociekać szczegółów, które nas interesują.
Mhm. Dokładnie.
Kiedy młody człowiek <clears throat> dużo przebywa w internecie, rzekomo ucząc się tam na przykład, czy zdobywając jakieś informacje, to czasem mam wrażenie, mamy wrażenie, że on tylko na to zwraca uwagę. Na przykład siedzi przy nas, niby rozmawia z nami, a jednocześnie scrolluje swój ekran. Czy takie, taka sytuacja jest dobra zarówno dla tego uczenia się, jak i dla naszej relacji?
Mhm. Mówisz o zjawisku, które się nazywa phubbing, czyli takiej ignorowaniu drugiej osoby poprzez przeglądaniu przy niej, przy niej, przy niej internetu. Jest to rzeczywiście zjawisko niepokojące. Na stronie Stop Phubbing y, można y, spotkać, nie spotkać się, tylko zapoznać się z wynikami badań na temat skali tego zjawiska. I rzeczywiście osiemdziesiąt siedem procent młodych ludzi, nastolatków, e, woli kontakt e, przez Messengera albo jakąkolwiek inną aplikację niż twarzą w twarz. I, i ten phubbing staje się taką częścią naszej rzeczywistości i sprawia, że my ignorujemy relacje analogowe na rzecz tych cyfrowych. I to rzeczywiście też w, w edukacji nie pomaga. Nie pomaga dlatego, że młodzi ludzie też będąc na jakiejś lekcji albo odbierając jakieś, słuchając jakiegoś webinarium albo ucząc się, jednocześnie ignorują te treści na rzecz, na rzecz telefonu. Natomiast warto wiedzieć, że za phubbing bardzo mocno odpowiadają powiadomienia w telefonie. Czyli jeżeli my wykonamy taką pracę, że wyczyścimy sobie te wszystkie powiadomienia, czyli ustawimy aplikację w taki sposób, który nas nie przywołuje, czyli przestajemy się warunkować na tego psa Pawłowa, jakim, to nas jak psa Pawłowa, na ten telefon, który nas ciągle przywołuje, to jest duże prawdopodobieństwo, że tego phubbingu, phubbingu będziemy unikać. Czyli przestaniemy wartościować treści w sieci jako te ważniejsze, istotniejsze niż to, co się dzieje w rzeczywistości analogowej. Więc pe- pewnie wracając do edukacji, najistotniejsze jest to, żeby młody człowiek na czas le- uczenia się wyniósł swój telefon do drugiego pomieszczenia albo wyłączył powiadomienia, albo miał, to jest taki patent, który, który, który promowałam bardzo mocno w trakcie edukacji zdalnej, czyli, czyli miał na swoim komputerze jakby drugie konto, które służy uczeniu się. Czyli żeby założyć sobie drugie konto, na które się loguję wtedy, kiedy jestem w szkole albo uczę się. Na tym koncie, na ekranie ja nie mam moich aplikacji, nie mam moich gier, mam tylko treści przeznaczone do, do uczenia się. To tak jak idąc do szkoły mam zeszyt, który jest zeszytem do przedmiotu i mam brudnopis, w którym robię różne rzeczy. I tak samo powinniśmy podzielić sobie swoje sprzęty. Wtedy ten phubbing będzie troszeczkę mniejszy, będą mniejsze objawy syndromu fear of missing out, czyli tego lęku przed pominięciem, bo nie będziemy widzieć tych, tych różnych powiadomień i rzeczywiście to buduje jakiś taki, jakąś taką aurę też sprzyjającą oddzielaniu edukacji, uczenia się od czasu wolnego. I, I wydaje mi się, że to jest takie kluczowe. Mi się przynajmniej tak wydawało, że w edukacji zdalnej najbardziej kluczową umiejętnością była zdolność podzielenia czasu prywatnego, czasu rozrywki, oddzielenia go od czasu uczenia się. I taką, takim narzędziem jest po prostu założenie sobie konta do uczenia się.
W którym mogę się przelogować na sytuację szkolną albo mogę się przelogować na sytuację życia osobistego, prywatnego i towarzyskiego.
Mhm. Tak.
Co jeszcze pomaga w takim skupieniu się nad, nad nauką, Cały czas myślę tu o tych nastolatkach, których tak dużo pracy w tym roku czeka.
Mhm.
Jakie zachowania nam sprzyjają w takiej sytuacji?
Warto wiedzieć, jaka jest moja temporalność, czyli czy jestem kimś, kto jest ranny albo wieczorny, czyli czy jestem osobą, która lepiej uczy się o poranku, czy na przykład wieczorne sesje takie mi służą, tak? Czytania, przyswajania jakiejś wiedzy. Więc warto zacząć od tego, czy jestem skowronkiem, czy, so, czy sową i to wykorzystać. Warto dbać o zdrowe przerwy, takie przerwy, które nie są kontynuacją tego, co ja robię, czyli jeżeli uczę się przez komputer, a, a w przerwie też scrolluję sieć, to nie jest to przerwa. Dla mojego mózgu nie jest to przerwa. Być może dla mojej duszy tak, ponieważ zajmuję się czymś innym. Natomiast dla mojego organizmu nie jest to, nie jest to przerwa, więc warto, żeby ta przerwa była na świeżym powietrzu, żeby była związana z ruchem. Warto zadbać o to, żebyśmy uczyli się wtedy, kiedy jesteśmy najedzeni, nie przejedzeni, ale najedzeni. Glukoza jest absolutnie niezbędna do tego, żeby, żeby się uczyć. Nasz mózg żyje cukrem. <laughs> Nie chodzi o cukier biały, cukierniczki, ale nasz mózg żyje cukrem i my musimy być najedzeni, żeby móc się uczyć. Musimy być wyspani, ale też musimy mieć zaspokojone wszystkie inne potrzeby. Potrzeby społeczne, potrzeby więzi, potrzeby bliskości. Tak? Nie ma, nie ma też możliwości, żeby wykrzesać w sobie motywację do, motywację do uczenia się, jeżeli ja nie mam zaspokojonych innych potrzeb, jak potrzeby bezpieczeństwa, potrzeby akceptacji, potrzeby fizjologiczne, więc jeżeli jestem niewyspana, jeżeli piję kawę przed maturą po pięć dziennie, żeby lepiej zapamiętać, jeżeli myli mi się pobudzenie ze skupieniem, to jest też szalenie ważne, bo tego też warto się uczyć. Kiedy ja jestem pobudzona, kiedy jestem skupiony, bo nam się troszkę to myli. Ludziom się wydaje, że jak się pobudzą, to to jest y, jakiś substytut skupienia. Najczęściej jest odwrotnie. Skupienie jest tam, gdzie nie ma takiego pobudzenia nadmiernego, hiperpobudzenia. Więc warto też zobaczyć, co, co mi pozwala się skupiać, a co mnie pobudza do takiego miejsca, w którym już nie pamiętam, tylko jestem nadmiernie rozemocjonowana. To jest chyba jakby taki, taki podstawowa higiena, jakiś taki szacunek do też własnych zasobów, do własnych możliwości, do ograniczeń, ale to chyba się zaczyna od samoświadomości. Czyli przydałoby się z takim młodym człowiekiem, który się szykuje do matury, zrobić takich kilka dni, w których ten młody człowiek może poznać siebie i swoje, swoje możliwości. Dziennik poprowadzić, tak, na temat tego, jak wygląda mój rytm dnia, kiedy jestem przemęczona, kiedy najbardziej chłonny, co mi, jakie jedzenie mi służy.
Chcę jeszcze zapytać o taką kwestię planowania czasu. Jak dla naszego mózgu jest lepiej się uczyć? Czy to mają być maratony kilkunastogodzinne uczenia, czy lepiej sobie ten materiał podzielić na jakieś mniejsze kawałki?
To zależy, czego się uczymy. Jeżeli zależy nam na tym, aby dokładnie zapamiętać treści, których się uczymy, powinniśmy dzielić treści na małe, na małe porcje i pozwolić na to, aby ten mózg zapamiętał, stworzył tak zwane sieci semantyczne.
które, które służą do tego, żeby później odpamiętywać tą wiedzę.
Czyli to jest na przykład definicja, wzór, konkret.
Tak. Definicja, wzór, konkret, czasami roz-, zadanie matematyczne, tak? Czyli że muszę pozwolić tej wiedzy się ułożyć, tak trochę się e, poukładać we mnie. Natomiast jeżeli to jest jakiś kontekst kulturowy, którego się uczę, czy, czy to jest lektura, którą czytam, czy to jest jakieś historyczne wydarzenie, któremu chcę się przyjrzeć bez konieczności zapamiętania szczegółów, tylko chcę mieć jakiś taki obraz zdarzenia, o którym się uczę, to wtedy mogę sobie pozwolić na dużo większe partie materiału. Czasem to jest nawet służące, bo czasem nam to służy, tak? Bo, bo mogę wtedy um, umysłem swoim objąć wszystkie zdarzenia, które miały miejsce w jakimś okresie historycznym, żeby zbudować jakiś taki rodzaj wglądu w to, co tam miało znaczenie.
Młodzi ludzie wracają teraz do szkół stacjonarnych. Miejmy nadzieję, że to jak najdłużej potrwa, że będą mogli się już uczyć w klasyczny sposób. Czego byś im życzyła przed tym okresem wytężonej nauki?
Życzyłabym im wrażliwości. Wrażliwości na to, czego potrzebuję, co przeżywam, jakie, jakie emocje są częścią mnie. Ta wrażliwość pozwala zaspokajać podstawowe potrzeby, a bez ich zaspokojenia po prostu nie ma wyników. To jest niemożliwe. Nie ma takiej możliwości, aby skupić się na, tylko na swoich zadaniach i celach związanych z edukacją, jeżeli nie mamy zaspokojonych podstawowych potrzeb. I Brené Brown mówiła o tym, że nie ma odwagi bez wrażliwości, a ta wrażliwość to jest właśnie gotowość do tego, aby zobaczyć swoje miękkie części i się nimi zaopiekować. Jeżeli to zrobimy, to mamy też odwagę do tego, żeby poko-, pokonywać lęk i osiągać cele. Ale wrażliwość jest tą bramą. Wrażliwość na siebie, ale też na innych.
Tego z całego serca życzymy Wam w nowym roku szkolnym.
Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.